Słuchajcie, już dzisiaj jeden trening zrobiłam mocny. Przedwczoraj high workout. Ja nie czuję już nóg. U, u, obiecuję, przysięgam, że dla mnie to jest dzisiaj totalny challenge. Ale let's go, let's go. I down, i down, up, i up, down, i down, up, i down. Zostań w dole, zostań krótki puls, puls, puls. Let's go. Hej, hej. Hop. I puls, krótki move. Tak jest. Dzisiaj izometryczny teraz też trening w tej części. Zostań w dole, open, open, close, open, close, open, close, open, close, now. Teraz thruster up, hop i squat, thruster up, hip, hop, more, give me more, eight and seven, six and five, four and three, two and one, go up all the time. Eight, seven, six, five, four, three, I now right and left, right and left, right and left, right and left, right and left. I now open, close. Three, two, one, let's go. Hop i close, hop i close, hop i close, hop i close. Jeszcze raz, cały czas trzymaj kąt dziewięćdziesiąt stopni ramiona. I open. Teraz krótki move, move, short move. Cały czas to jest lekkie obciążenie. Nawet jak nie macie, to i tak musicie już poczuć. Cały czas, króciutko.